Witajcie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia Ultimate Team na moim kanale. I od jakiegoś czasu zacząłem robić w moim klubie taki wielki recykling jakby, że po prostu e, karty nisko ocenione przepalałem na S B C, w których dostawałem wyżej ocenione karty i te karty też przepalałem na jeszcze wyżej ocenione i tak dalej. I zaczęło się to tak, że najpierw robiłem brązowe wymiany. Tam chyba tylko ze trzy zrobiłem, bo miałem brą-, mało brązowych kart. E, no i pozbyłem się wszystkich tych brązowych kart i zacząłem robić srebrne wymiany. Srebrnych kart już miałem trochę więcej. E, I z tych srebrnych wymian dostawałem paczki albo z trzema, e, non-rare kartami, albo z czterema. I później te nieświecące złote, e, przepalałem w rozbudowach osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem. Właśnie już z tych paczek dostawałem niezłe karty, żeby przepalić w późniejszych S B C. E, jak mi się skończyły nieświecące, to robiłem rozbudowę osiemdziesiąt jeden plus. O, tutaj na przykład z osiemdziesiąt jeden plus dostałem Cornet i jeszcze był Payet halogenowany w środku, czyli dwie karty osiemdziesiąt sześć. No i ogólnie, e, z tych rozbudów trafiałem dużo wysoko ocenionych dosyć kart. Tutaj, e, ikonę trafiłem, też osiemdziesiąt siedem, także nieźle. I jak skończyły mi się karty świecące do osiemdziesięciu jeden oceny, to postanowiłem, że już jest czas, żeby zrobić dwa S B C. E, rozbudowę dwa razy dziewięćdziesiąt plus i z ikoną Optimus. O, ale teraz jeszcze jest paczka sto dziewięćdziesiąt plus za wyzwania. E, a nie, to jest, e, za S B C, ale to wcześniej robiłem o wiele. E, no i jak jakby hmm, Oczekiwałem po prostu, że w tych paczkach trafię coś, żebym... No takiego, żeby dobrze zakończyć grę w tą FIFA. Jest to też prawdopodobnie jeden z ostatnich filmów z FIFA dwadzieścia. Już jak przepaliłem karty na T S B C, to mi zostało praktycznie tylko pierwszy skład i ławka w klubie. Tutaj będzie to z dziewięćdziesiąt plus, już ten nowy. Nie. To jest <laughs> dziewięćdziesiąt dwa plus. I właśnie w tym S B C przepaliłem Ballacka, duplikat. No i trafiłem Busquetsa, tylko świetny deal. Mega paczka. To za Division Rivals. Wymienna nawet. No i Hummels trafiony czwarty raz w tej Fifie. Sprzedałem go za jakieś siedemdziesiąt tysięcy chyba. Może nawet mniej. I teraz będą dwie paczki dziewięćdziesiąt plus dopiero. Pierwsza. To znaczy to jest druga akurat, ale była słabsza, więc najpierw pokazałem. No i Henderson. No, mam go nawet w składzie teraz. Karta warta osiemdziesiąt tysięcy. No i druga paczka. E, w zasadzie pierwsza. I ja już się wyłączam, bo będzie teraz urywek z live'a. To do zobaczenia za trzydzieści sekund. dziewięćdziesiąt plus. Najgorzej jak może być, to chyba jak wpadną jakieś dwa słabe tocy. Typu, no nie wiem. <clears throat> Busquets albo coś. Dobra, jest toc. Coś o. Smalling, hej, to spoko. Hmm. Sing. Taki Smalling.
pięćdziesiąt tysięcy, no ale dobry overall. Przynajmniej. I kto oprócz niego? Opara. Dalglish trafiony po raz drugi. Najlepszy traf w tym roku. FIFA dobrze pożegnana. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeszcze nie wiem, czy z FIFA dwadzieścia, czy z, nie wiem, dema dwudziestki jeden, czy coś. No i na razie.